Cześć, tu Paweł Regiec i w tym wideo chcę powiedzieć o heurystyce dostępności, czyli takiej metodzie wnioskowania, która bardzo często prowadzi do wyciągania błędnych wniosków. Powiem o tym, kiedy możesz się spotkać z tą heurystyką dostępności, jakie są przykłady też z mojego życia i przede wszystkim skupię się na tym, jak unikać tych błędnych wniosków, co możemy zrobić, żeby nie wpaść w tą pułapkę. Jakby taką inspiracją główną, podstawową do tego wideo był poprzedni tydzień, w którym odbyłem 15 rozmów z osobami, często właścicielami firm, które planują sprzedawać swoją wiedzę. I jako konsekwencja zebraliśmy grupę takich kilkunastu osób, z którymi zaczynamy teraz pracować nad tym, żeby ten ich biznes taki właśnie oparty o sprzedaż wiedzy dobrze poukładać, zautomatyzować i wyskalować sprzedaż. Natomiast to, co zauważyłem podczas tych rozmów, to, co się przewijało w tych rozmowach, to było takie przekonanie, że wiedza, którą dana osoba chce sprzedawać, że ona już jest ogólnodostępna w internecie i że wszyscy już to wiedzą i że wszyscy już to robią, bo YouTube jest tego pełny. Tak? Żeby dać przykłady, jeśli ktoś tam znał się na inwestowaniu i na nieruchomościach, no i mógłby teoretycznie pomóc osobom jakby w tej kwestii, poukładać sobie jakieś tam plany inwestycyjne, czy w jakikolwiek inny sposób, ale miał takie przekonanie, że cały YouTube jest pełny tych informacji, wszyscy o tym mówią, co więcej, wszyscy sprzedają, czy prawie wszyscy sprzedają kursy na ten temat, więc absolutnie nie ma miejsca na rynku. Albo ktoś zna się na marketingu, no i wyciąga wniosek, że cały rynek jest zalany tego typu osobami, agencjami marketingowymi czy freelancerami, którzy też znają się na marketingu i w związku z tym wszyscy mają lepsze szanse niż on, bo są dłużej na rynku albo mają po prostu więcej doświadczenia czy więcej takich udokumentowanych sukcesów. I to, o czym tutaj mówimy, to jest właśnie, w psychologii nazywa się to heurystyką dostępności, czyli taka metoda wyciągania wniosków, która mniej więcej jest bardzo uproszczona, przez to prowadzi właśnie do błędów. Mniej więcej działa to tak, że jeśli chcemy oszacować jakieś zjawisko, nie wiem, jego prawdopodobieństwo, czy częstość występowania czegoś, to staramy się sobie przypomnieć, na przykład chcemy oszacować, ile osób sprzedaje kursy na temat inwestowania. No i wtedy, żeby to oszacować, staramy się przypomnieć sobie przykłady takich osób, przykłady osób, z którymi się spotkaliśmy, osób, które sprzedają kursy. I teraz osoba, która absolutnie nigdy się tym nie interesowała, nie klika takich rzeczy, nie szuka takich rzeczy w internecie, nie zna takich osób, albo zna jedną może taką osobę gdzieś tam z przypadku, to taka osoba w swoim jakby szacowaniu wskaże stosunkowo niewielką liczbę osób, że no, takich osób jest niewiele, no nie zna, więc natychmiast dochodzi do wniosku takiego uproszczonego, że takich osób musi być niewiele, skoro nigdy, nigdy o nich nie słyszałem. Natomiast osoba, która jest zagłębiona w to środowisko, osoba, która żyje tym środowiskiem, szuka takich informacji, no to naturalnie świat, internet i algorytmy różnych serwisów będą mu podpowiadały tego typu osoby, narzędzia, książki, blogi i tak dalej. No i natychmiast, no i w związku z tym będzie też miał dostęp do większej ilości kursów, czy ofert tego typu kursów i jego wniosek będzie już inny. Taka osoba będzie wnioskowała, takich osób jest mnóstwo, praktycznie każdy oferuje dzisiaj kurs na temat inwestowania. Więc heurystyka dostępności to jest ocenianie częstości jakiegoś zjawiska na podstawie łatwości, z jaką jesteśmy w stanie sobie przypomnieć czy wskazać przykłady właśnie takich osób. I ta heurystyka dostępności prowadzi często do błędów poznawczych, czyli do takiego błędnego przekonania, że jeśli się na coś eksponujesz, jeśli się czymś otaczasz, no to natychmiast uważasz, automatycznie uważasz, że tego jest więcej albo tego jest dużo i też to działa odwrotnie. Jeśli nie potrafisz czegoś znaleźć, mimo że tego szukasz, to dojdziesz do wniosku, czy możesz dojść do wniosku, że tego po prostu nie ma. Nie ma takich ofert, nie ma tego, czego szukasz. Ale to nie znaczy, że tego nie ma, to po prostu znaczy, że tego nie potrafisz znaleźć albo nie miałeś szczęścia i nie znalazłeś tego. Więc teraz powiem, takie kilka moich przemyśleń, jak się przed tym można bronić, żeby nie popaść w to, bo ta heurystyka dostępności, jeśli się temu poddamy, to możemy podejmować złe decyzje, nieoptymalne dla nas, może nie spróbujemy rzeczy, które mogą być dla nas naprawdę dużą szansą. Więc pierwszą rzeczą, o której warto pamiętać, to jest, że trzeba sobie przypominać w wielu przypadkach, w wielu takich sytuacjach, kiedy możemy mieć do czynienia z tą heurystyką dostępności, musimy sobie przypominać, że coś takiego w ogóle istnieje, że ta heurystyka dostępności jest i wiedza jest tutaj błogosławieństwem, bo możemy się do niej odwołać. Więc staraj się po prostu myśleć krytycznie, to jest taka moja rada, którą też stosuję, za chwilę podam przykład, jakby kiedy ostatnio mi to pomogło, bo trzeba sobie zadać pytanie, czy faktycznie internet jest przepełniony tego typu informacjami, czy może ty szukasz tego typu informacji, więc trafiasz na blogi, na książki, na kursy i masz tylko takie wrażenie, że on jest przepełniony. Tak? No bo Google, Facebook i inne sieci społecznościowe, one będą Ci natychmiast podpowiadały rzeczy, którymi Ty wyrażasz zainteresowanie. Więc i są w tym naprawdę dobre, więc wtedy będziemy dostawać tego więcej, czego chcemy, no i potem z tego może się takie właśnie błędne przekonanie wytworzyć. Ostatni przykład, jaki ja miałem w życiu, szukaliśmy ekipy do prac ziemnych, to wokół domu, czyli to musi być ekipa, która no po pierwsze zna się na rzeczy, ma takie doświadczenie i ma też odpowiedni sprzęt, żeby taką pracę wykonać. I to trwało dosyć długo. Zaczęliśmy od tego, że pytaliśmy osób z otoczenia naszego najbliższego, osób, które są w branży budowlanej, budują domy, wykańczają domy, kręcą się gdzieś tam wokół osób, które no, pracują nad tego typu rzeczami, no bo to są osoby najlepiej poinformowane, przynajmniej z takiego założenia wychodziłem na początku.
Więc pytaliśmy, kto jest jakiś polecany, sprawdzony w okolicy, żeby mógł się tego podjąć. I ogólnie, kogokolwiek byśmy nie pytali, to odpowiedzi były te same, że po pierwsze nie ma szans po prostu w tym momencie kogoś takiego znaleźć, dlatego że po pierwsze nie ma ludzi, w sensie, że jest niedobór specjalistów. Po drugie, nawet jeśli ktoś już się tym zajmuje, to jest tak obłożony, ma zleceń po pachy, dlatego że no, jest inflacja i ludzie po prostu wydają wszystkie pieniądze, bo nie chcą ich trzymać. I w związku z tym najbliższe terminy to można się spodziewać czegoś za rok. I jakby w takim przekonaniu można by żyć i przez chwilę, powiem szczerze, żyliśmy w takim przekonaniu i gdybym się nie ocknął i któregoś wieczoru po prostu wziąłem telefon do ręki, wpisałem zapytanie w Google, jakby nagle przyszła mi taka myśl, że nie wierz w to, co mówią ludzie dookoła, oni mogą mieć rację lub nie, sprawdź to. Więc sprawdziłem w Google, jakiś tam serwis typu Oferteo mi się pojawił, dosłownie 2 czy 3 minuty zajęło mi jakby zdefiniowanie, czego chcemy, tam był taki prosty formularz i jeszcze tego samego wieczoru mieliśmy kilka czy kilkanaście ofert, takich realnych, dobrych z okolic były 3 czy 4 i kolejnego dnia, najbliższy, czyli to był wieczór i następnego dnia spotkaliśmy się z jednym z takich oferentów, wykonawców i mamy w tym momencie potwierdzony termin, wszystko jest potwierdzone i za 2 tygodnie zaczynają pracę, czyli 2 tygodnie, a nie za rok. Więc to jest taki przykład najprostszy z mojego życia, gdzie niewiele by brakowało, a może i by rok byśmy czekali z tymi pracami, no bo uwierzylibyśmy w coś, co dla kogoś jest prawdą, ale tylko dlatego, że no, takie ktoś, kto nam polecał, ma takie doświadczenia, ale to nie znaczy, że to jest tak jakby prawda obiektywna. Więc to jest numer 1, trzeba myśleć krytycznie i zdawać sobie sprawę, że jest coś takiego jak ta heurystyka dostępności. To, że kilka ostatnich przykładów czy osób, które pytaliśmy, tak mówią, to nie znaczy, że taka jest prawda. Jeśli widzisz, nie wiem, 100 ostatnich aut, które widziałeś i 60 z nich były białe, to nie znaczy, że 60% samochodów jest białe, chociaż gdyby ktoś cię zapytał, to byś wskazał, że najwięcej jest białych samochodów w Polsce, dlatego że takie są twoje ostatnie doświadczenia, ale to nie znaczy, że takie są fakty, to się może rozkładać zupełnie inaczej. Także to jest numer 1. Druga rzecz, to, że jest duża konkurencja, to tak naprawdę nas nie boli i Ciebie też nie powinno boleć. To, że nawet jeśli jesteś w jakiejś takiej branży, którą obserwujesz, więc naturalnie widzisz innych twórców, innych producentów, inne osoby, które są potencjalnie dla Ciebie konkurentami, bo też będą konkurować o tych samych klientów, to nie musi być złe. Tak naprawdę duża konkurencja nie jest problemem tak długo, jak Ty masz swój wyróżnik. I tak na dobrą sprawę, kiedy się nad tym zastanowimy, to im więcej jest konkurentów, tym łatwiej się od nich wyróżnić. Dlatego, że ludzie mają taką tendencję do upodobniania się i ludzie mają tendencję do kopiowania. Tak? Ktoś zrobił coś ładnego, coś dobrego, nie wiem, stronę albo ofertę, która się podoba ich konkurentom. Ci konkurenci, jest duża szansa, że zaczną kopiować to i w konsekwencji wszystkie te oferty, które są dostępne na rynku, albo duża część z nich, zaczynają się do siebie upodabniać. I wtedy w morzu takich, powiedzmy, Żeby dać jakiś przykład, jeśli widzimy stado owiec i wszystkie są białe, to jedna czarna owca tam po prostu poprzez kontrast będzie nam się rzucała w oczy. I kontrast tutaj to jest to słowo klucz. Jeśli nawet jest wielu graczy na danym rynku, to jeszcze nie oznacza, że nie może wejść kolejny i nie może na tym rynku dobrze, dobrze sobie poradzić. Więc no tutaj przykładem chyba bardzo dobrym jest rynek agencji reklamowych, freelancerów, specjalistów do spraw marketingu, którzy no, wchodzą na ten rynek. Każdy, kto ma doświadczenie, że wiele osób, które ma doświadczenie, próbuje potem swoich sił, popracuje gdzieś rok, zrobi kilka kampanii i otwiera swoją firmę. I tych osób jest tak dużo i kiedykolwiek bym nie rozmawiał z właścicielami firm, to oni zawsze mają problem, kogo wybrać, dlatego że te wszystkie oferty wyglądają tak samo. Oczywiście z nielicznymi wyjątkami. Są firmy, które potrafią się spozycjonować inaczej i te wyróżniki sobie podkreślić. Natomiast większość firm to jest po prostu to samo, tak? Facebook Ads, Google Ads, TikTok Ads teraz, ale to jest wszystko jakby na jeden typ oferty, detale różnią się. Tak naprawdę ciężko, ciężko coś wybrać, więc duża konkurencja to jest drugi przekaz, nie jest problemem. Trzecia rzecz, jeśli masz z tym problem i czujesz też, że nie warto próbować, bo już to ktoś inny robi, to pomyśl sobie o Twoim ulubionym sportowcu, albo aktorze, albo piosenkarzu jakimś, albo biznesmenie, celebrycie, kimkolwiek, kogo podziwiasz, kto jest słynny i coś osiągnął, i zadaj sobie pytanie, czy ta osoba była pierwsza w swojej branży. Czy ten sportowiec był pierwszym sportowcem na świecie, ten aktor był pierwszym aktorem na świecie. Bo jeśli weźmiemy sobie jakiś przykład, weźmy Johnny Depp, aktor znany. Co gdyby Johnny Depp powiedział na początku swojej kariery: nie no, jest już tylu aktorów, nie ma sensu, oni są w dodatku znacznie lepsi ode mnie, ten ich warsztat jest doskonały, nie ma sensu, żebym wchodził w to, bo po prostu oni mnie zdeptają, nie mam żadnego startu. Albo, nie wiem, Beyoncé czy jakaś inna piosenkarka, która odniosła duży sukces, to gdyby powiedziała: nie, gdzie ja, jak już jest Madonna i tam są inni, jest mnóstwo artystów, którzy robią świetną robotę, no po prostu no nie mam do nich, nie mam podejścia zupełnie do tego. I takich jak oczywiście przykładów możesz sobie więcej, nie wiem, Elon Musk, co gdyby Elon Musk powiedział: nie, już jest Toyota, jest Ford, gdzie ja będę się pchał i kolejną firmę producenta aut z siebie robił. Nie, nie ma szans, tak? Jakby ten rynek jest tak rozdany, tak elegancko poustawiany, że to nie ma sensu. Gdyby tak było, albo gdyby pomyśl o najlepszej restauracji, którą jesz, w której jesz, twoją ulubioną restaurację, taką, w której mógłbyś jeść co tydzień. Co gdyby właściciel tej restauracji przed otwarciem stwierdził: nie, nie, zrobiłem research, okazuje się, że tutaj w tej bezpośredniej okolicy jest 13 takich restauracji, 7 z nich to praktycznie cały czas są zapełnione, świetne opinie mają, no bez sensu, tak? To trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, nie ma to żadnego sensu.
Ale tak wiemy też, że tak nie jest. Powstaje kolejna restauracja, niektóre upadają, jeśli się nie przebiją, jeśli nie mają tych wyróżników i nie przekonają do siebie klientów, ale co chwilę powstają nowe restauracje i nagle one zdobywają serca klientów, mimo że rynek był rozdany. I jeśli sobie popatrzymy na przykład dużych firm, które ze sobą też konkurują często, Adidas i Nike na przykład, to nie jest tak, że jedna musi się poddać, bo druga już funkcjonuje, albo skoro jest już Adidas i Nike, mają ten rynek między sobą porozdzielany, to już na przykład firma 4F Polska nie ma w ogóle po co powstawać. No nie jest tak i firma 4F to aktualnie udowadnia. Dalej mamy, nie wiem, Coca-Cola i Pepsi. No rynek jest jakby rozdany tutaj, ale no nikt nie płacze, tak? To po prostu dwie duże, wartościowe firmy mogą współistnieć, nawet jeśli czasem ze sobą konkurują, więc jest, nie wiem, Apple i Samsung produkują telefony i konkurują ze sobą, ale ze sobą współpracują również na innych polach i nikt tutaj nie płacze, tak? Można sobie poradzić w takiej rzeczywistości, więc zawsze pomyśl o tym, że nie będziesz pierwszy, ale to nawet dobrze, że nie będziesz pierwszy, bo gdybyś był pierwszy, to by znaczyło, że prawdopodobnie nie ma jeszcze gotowego rynku na to, co chcesz sprzedawać i musiałbyś to wszystko tworzyć, a to, powiem z doświadczenia, nie jest takie łatwe, bo trzeba dużo czasu, energii i też pieniędzy, żeby wyedukować ten rynek, więc nie ma, jakby konkurencja jest naturalna, tak? Trzeba do tego spojrzeć, na to spojrzeć i po drugie, to, że nie jesteś pierwszy, to jeszcze nic nie oznacza. Robert Lewandowski też nie był pierwszym piłkarzem w historii, ale gdyby nie on, gdyby się poddał na początku, to my nie mielibyśmy być z kogo dumni, on nie miałby wspaniałej kariery. Więc takich przykładów oczywiście można dużo więcej znaleźć. I ostatnia rzecz, czwarta, to pamiętaj zawsze, że ludzie nie kupują produktów i ludzie nie kupują kursów, jeśli już się trzymamy tego przykładu, tylko ludzie kupują po pierwsze swoją przyszłość, lepszą przyszłość i osobowość. O co mi chodzi? Nikt praktycznie, nie znam takich osób, które obudziłyby się rano i pomyślały, o, ale bym sobie dzisiaj kupił kurs. Tak kupiłbym sobie taki kurs online, tak klikałbym i oglądałbym to wideo cały dzień i tak cieszyłbym się, tam po tej platformie bym sobie chodził. Nikt tak nie funkcjonuje. Ludzie mają swoje problemy, ludzie mają swoje cele i swoje marzenia, które chcą spełnić. I teraz produkty, które nabywamy jako konsumenci, służą właśnie temu, żeby te marzenia i cele spełnić. Więc jeśli tylko Ty jesteś w stanie stworzyć kurs, który da wartość i ludzie uwierzą, poczują, że Twój produkt, Twój kurs jest najlepszym rozwiązaniem ich problemów, to ludzie go kupią. Nie musisz się o to martwić, nie musisz się skupiać na tym, że są inne kursy na rynku, musisz się skupić tylko i wyłącznie na tym, żeby Twój kurs był dobry i żeby faktycznie rozwiązywał problemy klientów. I to jest wszystko, cała reszta to jest po prostu cierpliwość. Więc to jest numer jeden. A druga rzecz, o której też bardzo często ludzie zapominają, patrząc, że już są inni gracze na rynku, zapominamy o tym, że ludzie, przynajmniej w tej branży, gdzie sprzedajemy wiedzę, kursy online, Ludzie kupują osobowość lidera. Ludzie kupują osobowość osoby, z którą charakter i wartości osoby, z którą będą się szkolić czy przechodzić jakiś proces. Więc jeśli chcemy z kimś spędzić rok, bo będziemy nad czymś pracować wspólnie, no to naturalnie chcemy się upewnić, że wytrzymamy z tą osobą, że jego styl, czy jej styl, jej wartości do nas przemawiają. Więc to jest coś, o czym bardzo często zapominamy, a osobowość i styl i wartości to jest sprawa prawie zawsze indywidualna, czyli Ty jesteś indywidualną, unikalną osobowością i to jest Twoje aktywo. Więc nie musisz się oglądać na to, że ktoś jest już poustawiany na rynku, bo Ty jesteś po prostu inny. Jeśli tylko dasz wartość i przekonasz do siebie tą swoją osobowością część osób, to wszyscy sobie znajdą miejsce. Więc to są takie moje cztery takie rozwiązania. Pamiętaj, jeśli natkniesz się na takie myśli ograniczające, że nie, to nie ma sensu, za dużo już jest osób, pomyśl o tym, że po pierwsze pomyśl krytycznie, pomyśl o tym, przypomnij sobie, że jest coś takiego jak heurystyka dostępności i zadaj sobie pytanie, czy to jest prawda obiektywna, czy to jest tylko moja opinia na bazie tego, na co się eksponuję ostatnio. Pamiętaj też, że konkurencja nie jest zła, musisz się tylko od niej wyróżnić, a wtedy tak naprawdę może być konkurencja, może być dla Ciebie odskocznią i możesz na tym skorzystać. Po trzecie, zawsze przypomnij sobie kilka osób, które dzisiaj podziwiasz, a które kiedyś zaczynały i były na poziomie zero, czyli musiały się wszystkiego nauczyć, musiały konkurować, w cudzysłowie konkurować z osobami, które już mają markę w danej branży. Zawsze sobie o tym przypomnij, czy przypomnij sobie o tej restauracji, która by nie powstała, gdyby ktoś się poddał, a teraz jest twoją ulubioną restauracją i zostawiasz tam sporo pieniędzy. No i pamiętaj, że ludzie nie kupują produktów, tylko kupują osobowość lidera i kupują swoją przyszłość. Te dwie rzeczy musimy zawsze pamiętać, bo ludzie, którzy o tym wiedzą, rozumieją to i dobrze to potrafią wykorzystać, po prostu wygrywają. Więc takie moje ogólne przesłanie na to wideo jest takie, żebyś nie pozwolił, żeby takie błędne przekonanie i błędne wnioski, które czasem wyciągamy i wszyscy padamy tego ofiarą, żeby te błędy poznawcze nie powodowały, że zrezygnujemy ze swoich marzeń i zrezygnujemy z życia, na które czasem zasługujemy i na które po prostu stać nas jakby mentalnie i fizycznie, stać nas, żeby dojść do pewnego momentu. Po prostu pamiętajmy o tym, że często w naszej głowie i w takich właśnie błędach poznawczych leżą największe przeszkody. Więc z tym może zakończmy. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że to było inspirujące dla osób, które być może, no myślę, że każdy prędzej czy później trafia na tego typu błędy poznawcze i mierzy się z nimi. Najczęściej jest to nieświadome. Mam nadzieję, że to będzie pomocne, inspirujące. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj, tak żebyś dostał też powiadomienia o kolejnych takich filmach. No i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!